Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. E, nagrywam to właśnie na bieżąco, jakieś pięć minut temu zrobiłem najnowszą aktualizację i najnowszy update, który ukazał się trzydziestego marca dokładnie. E, także co tutaj wprowadzili? Myślałem, tak jak myślę większość, że głównie wprowadzą nam e, event z fuzjami i e, po prostu banner w-, z fuzjami. Ale no jak się okazało, o wiele, wiele więcej wprowadzili i bardzo ważnych rzeczy, bardzo fajnych rzeczy. Także przejdźmy może najpierw do newsów i zobaczmy, co tam się dzieje, a później wszystko wam wytłumaczę. A więc tak, zaktualizowali tutaj news i informacje o tych specjalnych summonach na sto pięćdziesiąt milionów. Także jakieś nowe rzeczy tam dodali. Tutaj macie ten, em, crossover, tak jakby summon, czyli po prostu Dragon Ball Fusion. Czyli tutaj macie wszystko wypisane, e, jakie postacie można zdobyć z tych banerów i tak dalej, i tak dalej. E, wrócił do nas także, e, Ri-, Dragon Rising Carnival, czyli baner, gdzie macie, mm, podwójne procenty na wypadnięcie kart S S R. Dodatkowo wypuścili nowego tutaj Goku G T S S J i, em, chyba Dokkana Majuba. Chyba tak, albo obydwie postacie dostały Dokkana, albo e, ten Goku jest nowy, a Majub dostał, e, Dokkana. Jakoś to tak wygląda, także możecie sobie doczytać. Em, tutaj macie ten specjalny event, czyli misję z D B Fusion, gdzie możecie zdobyć S S R postać Tekka i S S R Pinich. Także dwie postacie są do zdobycia. Nie jestem pewny, czy możecie je farmić, ale zakładam, że można je farmić. I tutaj są różne opisy, że tam na tych misjach zdobywa się medale i tak dalej, i tak dalej. E, ile potrwa event? Od dwudziestego dziewiątego, czyli dla nas od trzydziestego do dziesiątego kwietnia, czyli dla nas do jedenastego kwietnia. Także mamy sporo czasu, spokojnie. I tutaj najważniejsza rzecz. E, odpalili nam Potential System, czy tam Dupe System, e, jak, jak zwał, tak zwał, zależy jak kto go nazywa, czyli to jest to, gdzie rozwijamy każdą naszą kartę indywidualnie, mamy drzewko umiejętności i możemy dodatkowo jakieś rzeczy i ulepszenia dawać. Tutaj, mm, te ulepszenia są za nową tak jakby walutę, za orby, za takie kulki. Każda postać potrzebuje odpowiedniego koloru. Jest kolor, wszystkie kolory są, czyli fizyczny, e, e, Strength, Intelligence, Tech i Agility. I później będzie to tak zrobione, z tego co pamiętam na Japońcu jest tak, że dziennie, e, każdego dnia oprócz weekendu, przez pięć dni, czyli od poniedziałku do piątku są, każdego dnia jest inny kolor, inny event i chyba można to zrobić trzy razy, z tego co mi się wydaje. Tak jakoś chyba jest na Japońcu, że trzy razy dziennie to można zrobić. E, a tutaj z tego co widziałem, to na razie mamy odblokowane wszystko.
I w sensie pięć tych eventów, zaraz do tego zresztą przejdziemy, i możecie go zrobić raz na chyba dwadzieścia cztery godziny. Na razie tak to wygląda. Ok, tutaj mamy mm, właśnie informację o tym, że ten dupe system, Potential System został odblokowany. Macie troszeczkę wyjaśnienia, ale o tym będę robił zupełnie osobny film, jak już się sam wdrążę w to i wszystko sobie e, sam tutaj doczytam, e, sam poszukam informacji, to dla Was zrobię osobny film o tym potential systemie, dupe systemie, jak ulepszać te karty, co to daje i tak dalej. Więc jeżeli nie musicie i nie wiecie, nie jesteście pewni, to się nie śpieszcie, o tym zrobię na pewno jakiś osobny film. Później mamy e, Limit Event is now available, czyli Hero Extermination Plan, Evil Power Strike Back. E, Event e, do nas wrócił, mamy dwie nowe, dwa nowe stage, ponieważ dwie postacie dostały Dokkana, z tego co tutaj piszę. Zobaczmy, co dodali. Pewnie kolejne stage, tak? dwudziesty czwarty, tego nie było. I, i coś jeszcze powinno być. Tak mi się zdaje, bo tam pisało, że dwie. Aha, czyli ta karta dostaje Dokkana, ok. No i Majub dostał Dokkana. I tutaj macie to, co wcześniej. Dobra, także tak to wygląda, po prostu event wrócił, super, możecie znowu sobie nafarmić karty, medale, jeszcze dodatkowo te karty możecie farmić, więc też jest spoko sprawa. Jak ktoś nie ma tego eventu, to jest e, świetna opcja, bo tam możecie chyba ponad dwadzieścia kamieni aż zdobyć, także naprawdę to jest bardzo dobry event. Dodatkowo tam jest problem z układaniem teamów, trzeba dobrze wszystko czytać, także przy okazji, jeżeli macie problem z tym eventem, to znajdźcie u mnie na kanale filmik, ponieważ nagrywałem już dawno temu o tym evencie film. Znajdźcie go u mnie na kanale, na sto procent jest i tam więcej informacji się dowiecie, jak to wszystko wygląda. Ok, to były, były newsy, a teraz przejdźmy, co tak naprawdę nam jeszcze dali. Najpierw zobaczmy w misjach, co jest. Powiedziałem, że tak, za level pięćdziesiąty i za odblokowanie tego Hidden Potential, czyli tego po prostu dupe systemu, dają nam po dwieście orbów e, agility i tutaj pięćset orbów agility. Wiem, że są trzy klasy orbów, e, małe, jakieś średnie i takie duże. Także mm, tutaj macie zresztą w nawiasie S, czyli small pewnie. Mm, także to też jest różnica. Wiem, że chyba później to będę i tak tłumaczył, także nie ma co na razie się w to zagłębiać. Tak czy inaczej dostajemy po prostu nagrody w misjach. I co według mnie jest najważniejsze w tym update'cie, w tej aktualizacji, to w nagrodach powinniście mieć już tikety za e, misję, e, fu, tikety na ten banner, na God Banner, że każde pięćdziesiąt wydanych D S-ów to jest jeden ticket i powinniście już je mieć. Ja już je dostałem, możecie zobaczyć, mam sześćdziesiąt dwa tikety, także e, tak mi naliczyło, tyle dostałem. sześćdziesiąt dwa tikety na God Banner, także mam sześćdziesiąt dwie szanse, sześćdziesiąt dwa single summony będę mógł robić. Przypominam, że banner z ticketami God Banner odpala się u nas trzeciego kwietnia, także tak to wygląda. Przejdźmy dalej do summonów. W summonach jeszcze mamy właśnie te e, fuzje i e, ten Rising Dragon Carnival event, gdzie macie podwójne procenty, czyli to będzie około osiemnastu, może nawet dwudziestu procent. Tutaj macie Dragon Ball Fusion Banner, e, trzy multisummony macie, e, za, w trzech multisummonach macie zagwarantowane e, chociaż jedną kartę S S R, także tak to wygląda. Mm. I tutaj jest Rising Dragon Carnival, gdzie po prostu możecie zdobyć te e, karty, które wcześniej. Jeszcze doszedł chyba ten Goku i Majuub jako karty takie banerowe, ponieważ one dostały Dokkana. Tak naprawdę z tych kart, co tu jest ważne, to mm, karty, które biją wszystkich, czyli na przykład Trunks, Majin Vegeta według jest naj-, mnie najważniejszy, Turles jest bardzo dobrą kartą. E, tu mamy tych Goku, co już wcześniej byli. E, ok, co tu jeszcze jest? No i to, to by tyle. Wiadomo, o co chodzi. Podwójne procenty na baner. Według mnie te trzy karty są warte zachodu, czyli Turles, Majin Vegeta i e, Xeno Trunks. I tutaj pojedynczy baner, to wiadomo, nic więcej nie ma. Także tak wyglądają summony. I przejdźmy jeszcze szybciutko do eventów, jak to tutaj wygląda. Mm. Co tutaj się odblokowało. Na pewno nawet ci, co mają wszystkie misje zrobione tak jak ja, to be-, trochę D S-ów będzie do zdobycia, bo jak widzicie, tutaj mamy te misje na Hidden Potential. Na razie można to zrobić, e, raz. Jest trzynaście godzin, podejrzewam, że powinno być dwadzieścia cztery godziny, więc pewnie co dwadzieścia cztery godziny można raz to zrobić na razie, a później to ten system się zmienia. Tak jak mówiłem, dziennie będzie chyba jeden, jeden typ tych orbów i tak dalej, od poniedziałku do piątku. Także tutaj mamy te wszystkie mi-, pięć misji. Później odblokowały nam się, e, odblokował nam się event z fuzjami, czyli będą postacie i D S-y do zdobycia. To jest stare, to też. No, no i to by było na tyle. Także jak widzicie, bardzo dużo rzeczy się odblokowało, szczególnie cieszę się po prostu z tych ticketów, już w końcu wiem i w końcu możecie się dowiedzieć, ile tak naprawdę niby wydaliście tych D S-ów. Mam sześćdziesiąt dwa tickety, czyli niby sześćdziesiąt dwa razy pięćdziesiąt. Także tak to wygląda. Piszcie mi w komentarzach, ile wy dostaliście ticketów i no, po prostu, czy ile dostaliście ticketów i czy pasuje wam ta liczba, czy myśleliście, że będzie więcej, czy myśleliście, że będzie mniej. Mi mniej więcej pasuje, tak przewidywałem, przewidywałem, że będzie powyżej pięćdziesięciu, tak pięćdziesiąt siedemdziesiąt strzelałem i praktycznie trafiłem, bo mam sześćdziesiąt dwa tickety, także to by było na tyle. Update mi się strasznie podoba, myślałem, że będzie o wiele, wiele mniej, yy, o wiele, wiele mniej będzie w tej aktualizacji, ale no świetnie to wygląda. Tak jak mówię, jeżeli macie problem z Hero Extermination Plan, e, to po prostu zajrzyjcie na mój e, kanał, tam jest filmik o tym, musicie go po prostu poszukać. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ten dupe system, potential system, właśnie jeszcze wam nie pokazałem, tutaj to macie, reverse opcję i potential system. E, tutaj możecie te wszystkie postacie swoje ulepszać i tak dalej. Widzicie, to jest <laughs> trochę skomplikowane, drzewko postaci do jednej karty. Także jeżeli nie wiecie, co tutaj robić, e, nie wiecie, jak dokładnie zrobić, to poczekajcie, nigdzie się nie śpieszy. Mm, Ja zrobię o tym na pewno jakiś poradnik dłuższy, gdzie będę wszystko tłumaczył, ale najpierw sam chcę się wszystkiego dowiedzieć. I jeszcze w Baba Shopie macie e, te takie, mm, jak to się nazywa, klepsydry, które właśnie są do, do tego dupe potential systemu, gdzie możecie cofnąć na przykład postać T U R albo U R na poziom wcześniej przed Dokkanem. Także to jest po to robione, żeby cofnąć postać, dopakować ją tym systemem albo super atak i dopakować i potem znowu może wrócić na swoją, na, do swojej właściwej formy, czyli na przykład powróci, znowu możecie jej zrobić Dokkana i tak dalej, i tak dalej. O tym będę mówił więcej w poradniku do tego dupe systemu. Także piszcie w komentarzach, ile ticketów dostaliście. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobały informacje. Zostawcie komentarz, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi i zapraszam wszystkich na e, moją grupę na Facebooku. Grupa się nazywa Sajanie Leito. E, pod spodem, pod filmem, jak zawsze w opisie macie bezpośredni link do grupy na Facebooku i do mojego streamu. Także dzięki wielkie, mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego filmiku. Na razie, cześć.